Możecie się ze mnie śmiać, że mam taki <laughs> antybakteryjny żel, ale słuchajcie, już nie było żadnych innych i też mi się udało dorwać, więc od razu kupiłam i dla Wiktorii, i dla siebie, i dla Marka, i dla wszystkich, żeby każdy, każdy u nas miał ten żel. Idę do sklepu, zobaczę, może jeszcze coś dostanę. No ale dobrze, że cokolwiek udało mi się zakupić. Jest żel, jest dobrze, jest impreza, więc można wyruszyć w miasto. Hejka kochani, witam się z wami. Ciężka noc za mną, naprawdę, ale nie mam czasu, żeby się kłaść. Mały mój jednak, wiecie co, nie przysypia jeszcze nocek. Do tego wszystkiego byliśmy ostatnio chorzy. I ja, i właśnie i Kacper. Całe szczęście i mam nadzieję, że tak już zostanie. Wikusia jakby nie zachorowała i niczego nie przyniosła ze szkoły. Marek też jakoś się tam trzyma, więc dobrze. Moja mama jest z nami też cały czas i też się trzyma. Trochę ją tylko gardło bolało, ale jakoś, wiecie, wzięła leki i też jej to przeszło. Pewnie się będziecie pytać, czy byliśmy u lekarza z Kacperkiem. Tak, byliśmy u lekarza. I właśnie e, przypomniałam sobie, że muszę sobie użyć żelu e, antybakteryjnego, który o dziwo jeszcze udało mi się, słuchajcie, kupić e, w sklepie, e, bo już jest z tym ciężko u nas. Zresztą ja teraz jadę do sklepu, więc Wam to wszystko pokażę, jak to wygląda. Podobna sytuacja jak przed huraganami. Ja jestem, słuchajcie, do takich rzeczy przyzwyczajona. Nie panikuję na razie, bo czytam lokalne wiadomości, a zresztą przyznam się Wam, że nawet czasami to nie czytam tych wiadomości i po prostu jakoś się tak tym nie interesuję. Znaczy nie chodzi mi o teraz o wirusa, że się tym nie, nie interesuję, ale chodzi mi o... O, jak ładnie pachnie. Chodzi mi ogólnie o takie, wiecie, taką panikę, żeby siać. E, więc tyle, co trzeba się interesować, to się, to się właśnie e, interesuje. I w naszych lokalnych wiadomościach, zresztą ja Wam przed chwilą je pokazywałam, na razie e, do naszego miasta e, wirus nie dotarł i raczej e, nas nie atakuje, więc na spokojnie tutaj e, nasze wszystkie mm, wyższe jakby Wyższe siły mówią, żeby po prostu zachować spokój, e, zachować też higienę, czyli myć po prostu ręce e, i, i, i oczywiście jeżeli czujecie, że jesteście chorzy, to zostać w domu. Więc tak właśnie robiłam z Kasperkiem. Z Kasperkiem u lekarza byłam, e, pobierali mu też wszystkie wymazy e, i, i nic tam takiego nie wyszło, e, więc na razie ma jeszcze resztkę kataru, więc mam nadzieję, że to już niedługo mu przejdzie, troszkę chrypy, ale całe szczęście, że już gorączka przeszła. Zaraz muszę odpalić klimatyzację, bo u nas jest gorąco, słuchajcie. No i właśnie, a propos tego, że jest gorąco, bo też niektórzy z Was się pytają o to, że a, przyjdzie wiosna, przyjdzie lato i tak jak z grypą, wirus sobie pójdzie i poumiera, bo będzie cieplutko, będzie słoneczko. No jak widzicie, na Florydzie jest ponad dwadzieścia stopni, jest słoneczko i jakoś ten wirus jest. Może nie ma aż tak dużo przypadków i co są przypadki po prostu jakby przejezdne. Nie, nie chcę Wam się tak wypowiadać, że ja, wiecie, wszystkie rozumy pozjadałam, bo się po prostu na tym nie znam. Może ktoś mądrzejszy ode mnie się tutaj wypowie, jak to właśnie z tymi wirusami jest, ale jak na razie było no, mało przypadków na Florydzie, całe szczęście. No i tak na razie sytuacja wygląda. Ja właśnie jadę do sklepu, bo i tak miałam zrobić zakupy. Nie, słuchajcie, muszę tą klimatyzację odpalić, bo już się gotuję po prostu w samochodzie. Wybaczcie, teraz nam się tutaj radio odpali, ale może nie zagłuszy nam, zaraz przyciszę.
Continuous recording will now start.
Wszystkie mi się odpalają, wiecie, kamerki, nie kamerki, to wszystko.
On your smartphone, connect to a Wi-Fi network whose name starts with ThinkWare.
Dobra, przyciszyłam radio.
G P S connected.
No, G P S też mam już podłączone. No i właśnie, kochani, jadę do sklepu, zobaczymy, jak sytuacja wygląda, pewnie podobnie jak przed, przed huraganem, bo ludzie robią zapasy. Ja i tak zapasy muszę zrobić, bo i tak mi się właśnie wszystko akurat jak jeden mąż skończyło, a przezorny zawsze ubezpieczony, więc wiecie, jakieś takie suche produkty, jakieś takie produkty w puszkach, które mogą stać, tak jak przy huraganie to jest, to się kupi. To zawsze można do sklepu później oddać, a już zawsze to jedzenie będzie. Ja też jakby taka moja rada do Was, bo ja wiem, że w Polsce u Was jest tam nie za ciekawie. Panikujcie, ale panikujcie rozważnie. Tak jak my panikujemy przed huraganem, ale rozważnie, żeby innym krzywdy nie robić i niepotrzebnej takiej paniki nie siać. To, to, to taka moja taka rada dla Was na dzień dzisiejszy. No i mam nadzieję, że będziecie zdrowi i że trzymacie się tam. Jak na razie u nas wiem, że są pozamykane loty dla krajów tych najbardziej zagrożonych. Ciekawa jestem, czy na przykład teraz Loty z Polski do Stanów, gdzie, gdzie no też jest jakby Polska bardzo zagrożona przez Włochy, tak? Czy, czy one nie będą jakoś odwołane? Moja mama się trochę obawia tego, że nie będzie mogła wrócić. No nie wiem, zobaczymy. Ja się cieszę o tyle, że teraz już moja mama przyleciała i że u nas jest, bo no nie wiem, jakby to było teraz na przykład, albo za jakiś czas. No dobra, lecę do sklepu, więc zobaczycie, jak to, jak to właśnie wygląda u nas na Florydzie. Kochani, jestem w Targecie. Jak widzicie, za dużo tutaj ludzi nie ma. Idę teraz na puszki. No, jak widzicie, wszystko jest. E, zaraz pójdę na półkę, w której tak przypuszczam, że nic może nie być, ale może się będę myliła. Więc jak na razie widzicie, u nas jest spokój. E, można kupić wszystko, co się chce. No właśnie, tak jak przypuszczałam, e, jak widzicie, półka, gdzie powinny być takie rzeczy do odkażania, ale akurat blatów i innych, jest właśnie pusta. Wybielaczy też nie ma, typu Clorox. Półki są puste. Tak samo chusteczek już brak. Tu jakieś pojedyncze, słuchajcie, sztuki. A takie, wiecie, do wycierania wszystkiego. I papieru toaletowego brak. To tak samo. No, już nie wspomnę o żelach antybakteryjnych. Zobaczcie, jestem teraz pod Costco i tutaj pani rozdaje papierowe ręczniki i płyn do odkażania, żeby przecierać yy, rączki od wózków. Rany, jak u nas jest, słuchajcie, gorąco, to jest porażka. Albo ja się po prostu tak zgrzałam tym wszystkim. No, jak widzieliście w Costco, wybaczcie, że tutaj wam furczy klima, ale po prostu jest mi tak gorąco, że muszę się troszeczkę tym posiłkować. Zaraz ją ściszę, tylko chcę, żeby mi się trochę samochód prze, wiecie, przewietrzył jakby. Więc jak widzieliście, w Costco dawali takie specjalne ręczniki do wycierania. Papierowych ręczników, papierowego, papieru toaletowego brak. Takich chustek do spuszczania w toalecie, takich wiecie, które się rozpuszczają, też brak, na przykład w Targecie. Marek teraz wraca z pracy i właśnie go wysłałam, żeby jeszcze zajechał do innych sklepów. Rozmawiałam też, aha, i co jeszcze ważnego w Costco. Większość pracowników miała na sobie rękawiczki jednorazowe, więc to jest całkiem dobre posunięcie, dużo lepsze niż noszenie masek. E, chyba że jesteście osobami chorymi, no to rzeczywiście wtedy tą maskę warto założyć, żeby nie narażać innych. Ale jeżeli chodzi o rękawiczki, to to jest całkiem niezłe i też widziałam, że dużo osób nosiło rękawiczki właśnie, żeby e, na przykład od wózka się nie zarazić. I a propos wózka właśnie, <clears throat> Wezmę i sobie użyję żelu. Chociaż, wiecie, przecierałam wózek, no ale te bakterie są teraz wszędzie. I tak, powiem Wam jeszcze, że tak to wszystko było, woda była, jedzenie było. Będziecie się pewnie pytać, co kupiłam. Wiecie, ja, tak jak już Wam wcześniej wspomniałam, jestem zawsze tak przygotowana przed huraganem, że kupuję jedzenie, które można użyć nawet jeżeli nie macie prądu, nie macie lodówki, to jedzenie może dłużej stać. Raczej tutaj przy tym wirusie, jeżeli powiedzą nam, że mamy siedzieć w domu, no to raczej prąd będzie. Chociaż i tak większość rzeczy kupiłam takie, które właśnie mogą stać bez lodówki, ale też kupiłam na przykład mięso do zamrożenia, kupiłam też, w razie czego mamy też swój agregat, więc jesteśmy na to przygotowani w jakiś tam sposób. Więc kupiłam też takie rzeczy, które można zamrozić i po prostu później, jak wiecie, na przykład zapowiedzą, trzeba siedzieć w domu i koniec, sklepy będą pozamykane, no to jakieś tam zapasy mamy zrobione. Jeżeli chodzi o mm, sytuację w North Carolinie, to oczywiście e, wpadajcie do Ani, bo Ania tam na bieżąco też Wam o tym wszystkim mówi, jak to tam wygląda. E, I właśnie z Anią przed chwilą rozmawiałam, no bo wiecie, my też niedługo jedziemy do North Caroliny. E, W sumie nie do tej samej miejscowości, co Ania mieszka, no my bardziej w góry, tak Ania bardziej e, po środku pomiędzy górami a oceanem mieszka. No to Ania powiedziała, że u nich też na razie jest spokojnie. Jeżeli będziecie się pytać, o jaką Anię chodzi, to Ania z kanału Family Beauty Box. Ania tam wrzuca vlogi na bieżąco, też sytuację, jak to tam wszystko się u nich przedstawia. Moja koleżanka, którą też pozdrawiam, Sylwię, która mieszka na stałe w Bostonie, powiedziała, że u nich już jest słabo i już właśnie jest taki stan, no, zagrożenia. A jeżeli chodzi też o innych, no to tutaj też mi piszecie na Instastory bardzo dużo osób, które mieszkają w Stanach, że um, piszecie właśnie o, y, o tym, że na przykład y, wszyscy lekarze, pielęgniarki mają zakaz wyjazdu ze Stanów, więc tutaj Stany się już przygotowują na to, w razie czego, gdyby właśnie ta epidemia tego wirusa się rozeszła i żeby wszyscy lekarze, jak najwięcej tych lekarzy, jak najwięcej tych pielęgniarek w kraju było. No dobrze, kochani, ja uciekam do domu, bo mam, wiecie, różne rzeczy, które muszę wsadzić do zamrażalnika. Nie chcę, żeby mi się coś tam stało.
I dam Wam znać, jak ta sytuacja się przedstawia u nas w domu i, i zobaczymy, co Markowi się udało coś kupić. Też przy okazji powie, jak tam sytuacja na mieście. No, więc uciekam do domu teraz.
A u nas, słuchajcie, zmywarka się już totalnie popsuła, ota, ale za to już jest nowa. Jakiś tydzień czasu e, zajęło nam to, żeby mieć nową zmywarkę, żeby ją zamówić, żeby ona w ogóle przyszła. Więc o tyle dobre, że po prostu będzie zmywarka i sobie stanie tam, jak zawsze. To jak widzicie, bałagan jest, bo przy okazji przywiozłam te wszystkie zakupy i jeszcze nie zdążyłam ich ułożyć, bo przyjechali panowie, którzy właśnie przywieźli zmywarkę. No i teraz Marek sobie ją montuje, bo stwierdził, że montażem on się zajmie. Mówię, jak to zrobić i nie chcieliśmy tracić czasu na panów, którzy tak średnio, wiecie, <laughs> jakoś to tam mocują. No i Markowi o tyle z takich fajnych też rzeczy udało się kupić papier toaletowy. Moja mama się śmiała jak za komuny po prostu. Ma on dorwał papier. Fajnie, bo ta będzie z taką rączką ta y, zmywarka. I słuchajcie, kupiliśmy taką samą zmywarkę, znaczy taką samą. Chodzi, że takiej samej firmy e, Whirlpoola e, zmywarkę też w górach mamy i nam się bardzo dobrze tam sprawdza.
Tej samej firmy.
No tu macie Mareczka.
Złota rączka.
<laughs> Montereczka. <laughs> Mareczka Montereczka.
Moja mała montereczko.
Ciekawa jestem, czy byście zgadli, ile taki żel, który ma dwieście trzydzieści sześć mililitrów. On jest bardzo mały. Marek myślał, że on jest dużo większy. Kosztował na Amazonie. E, teraz oczywiście. W tych ciężkich czasach. dwadzieścia pięć dolarów, słuchajcie, gdzie on normalnie w sklepie kosztuje, nie wiem, dwa coś, nawet chyba nie. Więc widzicie, jak teraz te rzeczy podrożały i tak samo papier toaletowy. Marek kupił taki też papier toaletowy, jakiś, wiecie, biodegradowalny i w ogóle za dziesięć dolarów, więc też bardzo dużo. No ale takie czasy. Jak widzicie, kochani, trochę się już ogarnęłam, e, wykąpałam się, bo po prostu na tych zakupach oh, aż zadyszki dostałam. Um, oczywiście, jeżeli by było dużo większe zagrożenie um, u nas y, i by była taka kwarantanna, jak jest teraz w Polsce, żeby na dwa tygodnie zostać um, właśnie w domu, to bym w ogóle się na żadne zakupy nie wybierała, więc polecam Wam to, zostańcie w domu, nawet jeżeli macie mało jedzenia, e, spokojnie e, na pewno dacie jakoś radę. Albo kupcie po prostu jak najszybciej, yy, wiecie, tako minimum, żeby nie stać w tych kolejkach też, e, chyba że macie jakieś na przykład osiedlowe małe sklepiki, no ale to chodzi o to, żeby nie kontaktować się z większą grupą ludzi, tak jak to ma miejsce właśnie w sklepach. E, U nas sytuacja e, też już w każdym stanie są przypadki.
Zachorowania. Też już są odnotowane przypadki śmiertelne, niestety. Jeżeli chodzi o Florydę, to z tego, co widziałam na dzień dzisiejszy, to jest chyba około czterdziestu osób właśnie zdiagnozowanych wirusem. Oczywiście ta, to cały czas ta liczba rośnie niestety. Właśnie przed chwilą dostałam wiadomość od mojej kumpeli z Sarasoty, że właśnie zdiagnozowano przypadek osoby, która leciała właśnie tutaj do Palm Beach, czyli tu konkretnie, gdzie my mieszkamy, do naszego tego county. No i niestety zdiagnozowano u niego wirusa. Nie wiem, jak będzie ze szkołami, czy one będą zamknięte. Jak na razie, na dzień dzisiejszy te szkoły nie są zamknięte. Wcześniej w innym vlogu Wam pokazywałam takie pismo od szkoły, gdzie szkoła właśnie mówiła, co mniej więcej robić, jak zapobiegać, na co dzieci uczulić. Nie wiem, pewnie w najbliższych dniach ta szkoła też będzie zamknięta. U nas teraz zaraz, można powiedzieć, zaczynają się ferie wiosenne, takie spring break. U nas nie ma ferii zimowych, są tylko właśnie te ferie wiosenne tutaj na Florydzie i one się zaczynają, jeszcze chyba tydzień zostało i właśnie mm, będzie cały tydzień ferii, więc my wyjeżdżamy w góry. Cieszymy się, że jedziemy w góry, bo wiecie, my tam mamy spokój, ciszę, tam jest mało ludzi, więc nie, nie, jest, nie jedziemy do jakiegoś wielkiego skupiska, gdzie na przykład ludzie, wiem, że jadą i rezerwują sobie w tych parkach właśnie w Orlando, jak Disney, jak właśnie w Tampie też jest dużo parków takich rozrywki, czy Legoland, no nie wiem, nie wiem, co oni z tym zrobią, czy oni to pozamykają, czy to będzie jednak otwarte. To jest bardzo ciężka sprawa, zarówno dla takich parków, jak i dla ludzi, którzy właśnie sobie coś takiego zarezerwowali, chociaż ja bym nie ryzykowała i wolę sobie pojechać w swoje góry na spokojnie. Jedziemy samochodem, więc tym bardziej nie będziemy się kontaktować w samolotach z nikim. No i, i mam nadzieję, że tam będzie spokój, tak, że jakoś tak, wiecie, nie, nie, nie dosięgnie nas to wszystko. Oczywiście pamiętajcie, żeby dbać o siebie, żeby właśnie nie wychodzić gdzieś w takie, takie większe mm, skupiska ludzi, dbać o higienę. No, więc ja Was będę na bieżąco na moim Instastory tutaj relacjonować, co się dzieje dokładnie na Florydzie. No jak widzieliście, na razie jest w miarę spokój, ludzie tak mocno nie panikują, chociaż w sklepach <laughs> bywało różnie. No, kochani, trzymam za Was wszystkich kciuki. Mam nadzieję, że to się jakoś już niedługo wyklaruje, że Z tego, o właśnie, z tego co też słyszałam od znajomych, ponoć w Teksasie już wymyślają jakąś szczepionkę, chociaż już chyba w Australii naukowcy właśnie jakby mogli tam rozszczepić, to się tak nazywa, rozszczepić ten, ten właśnie wirus, ale zanim taka szczepionka w ogóle powstanie, to ponoć mija dwadzieścia lat, więc ja nie, nie, nie wiem dokładnie, nie znam się na tym, ale coś takiego właśnie słyszałam, nie chcę, wiecie, tutaj Was wprowadzać w błąd, może poczytajcie o tym, albo jak się na tym lepiej znajcie, to znacie, to napiszcie mi tutaj na dole w komentarzu. Więcej. No i u nas jak na razie nie ma takiej przymusowej kwarantanny, mm, więc zobaczymy, co, co nasz właśnie tutaj mm, głównodowodzący Florydy powie w najbliższym czasie, jak będzie ze szkołami i trzymam za wszystkich Was kciuki. Widzimy się już niedługo. Trzymajcie się.